Got me spilling my coffee. I'm in over my head, I'm in over my head, I'm in over my. I think I get the irony, seeing the sun wrapped in Egyptian sheets. It really isn't lost on me. Well, nothing is except a good night's sleep. I think I get the irony, seeing the sun wrapped in Egyptian sheets. I bought them all in T K Maxx. I got a mind to take 'em back. Cartwheels at the side of my bed, the side of my bed. I could tell you.
Rywalizacja tych dwóch zespołów elektryzuje piłkarską Europę bez względu na rozgrywki i ich fazę. Będzie się działo. Niedługo transmisja. Witamy Państwa bardzo gorąco. Jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się tym widowiskiem. Oby nikogo nie zawiodło. Tomasz Smokowski, a razem ze mną ten mecz skomentuje Jacek Laskowski. Przed nami bezpośrednia relacja z meczu Champions League. Super Veloci gra przeciwko Aston Villa.
Tomku, dziękuję za wprowadzenie. Z przyjemnością będę się wspólnie delektował atmosferą tego meczu aż do końca. Faza ligowa europejskich pucharów to gratka dla wszystkich fanów. Oby ten mecz był jedną z perełek.
Realizator prezentuje nam teraz skład zespołu Super Veloci. Wygląda na to, że zagrają formacją jeden cztery dwa cztery.
I zanim wszyscy zaczną się pukać w czoło, że jak to tak ofensywnie, to dwie uwagi. Po pierwsze, zakładam, że skrzydłowi będą się cofać, gdy rywale znajdą się przy piłce. Po drugie, spodziewałbym się bardzo odpowiedzialnej gry pary pomocników i trzymania się środka boiska.
Zobaczmy, jak wygląda skład Aston Villa na to spotkanie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! To chyba wpadnie! I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców.
No, zobaczmy, tutaj widać wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Mimo nacisków obrony udało się znaleźć miejsce i oddać strzał.
Prowadzą zatem jeden do zera. Zmiana rezultatu na stadionie Monaco.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Barcelony. Obecny wynik brzmi jeden do zera. To dopiero czwarta minuta tego spotkania.
Bardzo dziękujemy. Yamal. Świetna interwencja. Znowu są przy piłce. I piłka wyszła poza linię końcową. Rzut rożny. Z rożnego w okolice jedenastki. Piłka poza boiskiem. Rozpoczną od bramki. O, głupi błąd przy tym wyprowadzeniu piłki. Strata. Uwaga! W meczu Napoli padła bramka.
Mamy pierwszą bramkę dla Napoli. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Jest szesnasta minuta meczu.
Dziękujemy za informację. I zbiega teraz w kierunku... Zatrzymał to! Co za przytomność!
Głęboka ta centra z narożnika. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Teraz co za sytuacja! I bramkarz górą. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Teraz może być groźnie. Czy będzie z tego bramka? Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Oj, ależ teraz niewiele zabrakło.
Ładnie uderzył technicznie, kilkadziesiąt centymetrów i mielibyśmy gola.
Coś nie wyszło przy wznowieniu. Już przejmują. Groźnie zapowiada się ta akcja.
Super Veloci dominuje statystykę posiadania od piętnastu minut. Robią sporo, żeby zwiększyć swoją przewagę do dwóch bramek. Którąś z tych szans w końcu zamienią na gol.
Jest szansa, uderza. Znakomita interwencja. Znakomita. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Ostatni dotknął piłki zawodnik drużyny broniącej. Kolejny rzut rożny. Teraz z rogu na jedenasty metr. Niezbyt pewnie wybił piłkę. Może coś być z tego podania. Doskonale to zrobił. Przerwał akcję rywali w ostatnim momencie. Interwencja najwyższej próby.
Robi się coraz groźniej. I doskonała okazja! Ależ teraz świetnie się odnalazł w tej sytuacji. Ich przewaga wzrasta do dwóch bramek.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
dwa do zera. Gramy dalej. Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Rusza więc pierwsza, druga połowa. Gramy. Ciekawe też, czy grać będzie Aston Villa. W pierwszej odsłonie nie wyglądało to najlepiej. Pora zacząć odrabiać straty. Zgrywa w pole karne. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Rzuca teraz w szesnastkę. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
W jednym z pozostałych spotkań padła bramka. Halo studio.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Cracovii. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Jest pięćdziesiąta czwarta minuta meczu.
Bardzo dziękujemy. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Jest, proszę Państwa! Trzecia bramka w jego wykonaniu. Jest dzisiaj nie do zatrzymania.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Wracamy do gry. Jestem pod wielkim wrażeniem skuteczności zespołu Super Veloci. Zbudował dużą przewagę.
Może być groźnie. Ładnie teraz wymieniają piłkę. Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Chwileczkę, mamy wieści z innego meczu. Oddajemy głos do studia.
To kolejne trafienie dla drużyny Cracovii. Mamy teraz remis dwa do dwóch. Za nami sześćdziesiąt dziewięć minut spotkania.
Piękne dzięki za meldunek.
Can Lloyd Sherratt, that's Lloyd Sherratt, please make yourself known to the nearest steward. Thank you.
Tavares. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Drużyny mają teraz problemy z uspokojeniem gry. Za szybko pozbywają się piłki. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. I jest gol w innym spotkaniu. Oddajmy głos do studia.
Tak, to jest kolejny gol dla Udinese. Prowadzą teraz dwa do jednego. Na zegarze osiemdziesiąta druga minuta.
Czy trafi do siatki? Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie. Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
Powiększają przewagę. pięć do zera. Uwaga, wychodzi sam na sam. Gol! Zdobywa teraz bramkę!
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
A więc pogrom sześć do zera.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej dwie minuty. Czyli już sędzia gwiżdże ostatni raz, proszę Państwa, formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły. Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadanie.